Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Age of Mythology. Lecimy z kolejną misją kampanii. Tym razem to mamy dziewiątą misję, ujawnienie. Bohaterowie muszą zniszczyć taran Gargarenisa, zanim zdoła on otworzyć tajemniczą bramę w podziemiu. Zobaczymy, czy my będziemy w ogóle walczyć teraz na jakiejś mapie podziemnej, bo tak trochę zabrzmiało. Dobrze, jesteśmy na mapie podziemnej.
A giant fortress in the middle of the countryside, protecting a huge pit which leads here, and a cyclops that rains fire on us from the skies. I'm starting to think this might not be a bandit we're dealing with, Chiron.
Where is here?
This is Erebus, the realm of Hades. We've passed into the underworld.
What?
A gate? What do you think is behind it?
I don't know, but if our Cyclops friend wants to open it, I think we want it to stay closed. We've got to destroy that ram. Call for reinforcements at once!
Etimos. Ne.
Reinforcements!
Ja wiecie, że już nie mogę tej super siły wyłączyć teraz z jakiegoś powodu. Taran padnie? No nie padł, więc...
Leje. Volume. Ne. Pani.
Ej, no czemu mi się to popsuło?
Ne. Pani.
Λέγεν.
Prostagma.
Chyba nie o to chodziło.
Volume.
Ej. Zablokowała mi się super moc na przycisku. No spoko.
Etimos.
No dobra, trudno. Ej, to chyba będzie jakaś szybka misja, mi się wydaje. O, nie, coś się zepsuło z myszką chyba.
Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα.
No i bohaterowie go tam załatwią.
Βούλομαι. Μάλιστα.
Proszę. Esto.
O, nie, dalej, zobaczcie, zostaje mi, nie wiem dlaczego, jeden rodzaj tego.
Prostagma. Malista.
Jakiegoś wyglądu, powiedzmy.
Ne. Malista.
Nie, to przyszli jacyś żołnierze.
Leje.
No i będziemy się bufować najwyżej. O, elegancko. Na razie ich nie leczę.
Prostagma.
Reinforcements have arrived!
Dobra, dawać tu.
Etimos. Pani.
Ale to tak po prostu go zniszczę? Aj, o dobra, sięgnął ich. A, zobaczcie, zniknął on gdzieś.
Proszę się.
Leye, pan, ne, pan.
Bardzo dużo żyć ma ten taran. Chciałem powiedzieć baran. Dobra.
Etimos.
Dobra, bufuję ich. To super. Że tak bez sensu, no 23 tysiące życia i co, my będziemy go tak lali, tak?
We can block the enemy tunnels with those boulders.
More reinforcements have arrived.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
To nie do końca rozumiem, w sensie... Okej, no możemy zablokować, ale dlaczego? Po prostu będziemy bić ten. Uszkodzenie bramy Erebu 10%. Brama ma trochę więcej żyć.
Cease your futile attack!
Ej, niedobrze. Wolałbym, żeby chłopaki dotarli na miejsce.
Πάνι. Πάνι. Ορθός. Πάνι.
Dobra, niech on ucieka.
Βούλομαι. Έτοιμος.
O, udało się.
Πάνι.
Dobra, dobra, dobra.
Ορθός. Βούλομαι.
Get those reinforcements to the ram!
What will it take to destroy this ram?
Λέγε. Ορθός.
No, 20%, dobra. Wzrosły już obrażenia, jakie otrzymał ten nasza brama, powiedzmy.
Πρόσταγμα. Πάνι.
No ale nie wiem, to w sensie, to chyba coś będzie jeszcze na tej misji, no bo to jak rozwalę bramę, taran i będzie koniec misji, to tak w sumie trochę by to dziwne było.
We've done it! Thank Poseidon!
Etimos.
Co? Aha. Nie wiem, czy coś tutaj było źle ułożone z tą misją, czy o co chodzi? Czy może ja miałem tam iść, coś robić? Nie mam pojęcia. Może oni powinni byli mnie atakować w trakcie tej walki tutaj o ten taran. No, nie mam, ciężko powiedzieć. Coś jakby nie zagrało, tak to wygląda.
<laughs> This is interesting. I would have thought you smarter than to ignore my warning. Fortunately, there are other routes to Tartarus, so this one can be closed. <laughs>
Nie? Biedni żołnierze zostali. No dobra, lecimy do menu. Tylko że w sumie mógłby mi się naprawić. Myszka mogłaby się naprawić, nie wiem, co się z nimi stało.
It'll take a lifetime to tunnel through this.
The Cyclops said there were other ways into the underworld. That means there are other ways out.
Shades, the dead. We are strangers to this realm, but they know it well. They can show us the way out of this place.
Czyli wychodzi, że zaraz będziemy mieli tą taką misję, wiecie, typu, że trzeba będzie gdzieś iść.
Leje, ne. Πρόσεχε έτοιμος, pani.
Będziemy zwiedzać tutaj jakieś podziemia.
Etimos. Es malista. Pan. Bulume.
O, powiem wam, że no nie za wiele tu widać.
Esto. Bulume. Pan. Bulume. Ne. Pani. Malista.
Πρόσεχε έστω. Leje, pani.
Ale w sensie co, zabij Minotaura cieniem? Czy o co tu chodzi?
Prostagma esto. Volum ismaken.
These shades can see and fight for us, but we should be careful how we use them.
Ne. Leje, pani.
You must journey through Hades' realm and collect his lost relics.
Esto, pani. Malista.
Węże. Ej, ale walczcie z nimi, co wy robicie?
Prostagma.
Pani. Πρόσεχε oro.
Co, one są nieśmiertelne?
Λέγε. Ισμάχη.
Ej, co jest?
Πρόσταγμα.
No z automatu ich nie zaatakowali.
Leże. Oro.
Chłopaki. Chłopaki, co tu się dzieje?
Isvoli. Oro.
No ten, tak? Łódź Charona. No. Przewozi zmarłych.
Leje, malista.
Nie wiem, co tu się stało, że oni ominęli sobie ich.
Pani.
Trochę kosztowało mnie to życie moich żołnierzy.
Malista.
Prostagma.
Pani, malista.
A, uciekać, uciekać.
Maesto.
A.
Pani, esto.
W kamień mi zamieniło żołnierzy. Czy mogę tego nadużywać? Nie, dobra. Nie wiem, co się dzieje.
Etimos.
Zobaczcie, bo cały czas zostaje, to jakby obrazki zostają, nie?
Proszę się. Prostagma.
Malista. Volume. Mal ne. Etim volume. Proszę się ne.
Prostagma expoli.
Leje, esto. Pani.
Strasznie mały zasięg widzenia tutaj mamy.
Esto. Volume. Hello.
Utrudnia to trochę robotę.
There is the first relic.
Leże. Pani.
Ale to będziemy ją nieść musieli?
You have been granted the power of bronze.
Aha.
Volume.
O, tam z Egiptu ktoś jest, bo widzę, że zwierzęta są kontrolowane. Da tu radę wejść?
We should search for more shades.
Etimos. Esto.
No dobra, on tak walczy, on niesie ją, ale walczy cały czas. Z tą relikwią widzę.
Proszę.
Zobaczmy, co tu jest. Nie wiem, dlaczego to się rozpadło.
Prostagma. Malista.
We are saved!
Etim ne.
Dobra.
Malista.
Trzeba by było jeszcze tam ich załatwić.
Etimos.
Leje.
Wyślemy ciebie. Ajas.
Kalos.
Zresztą na atak taki specjalny, to bez większego problemu.
Leye.
Powinieneś go tam załatwić.
Proskismaken. Leye. Kalos. Prostagma. Ispoli. Leye. Oro.
Proszę Esmaken.
Prostag. Ne. Etimos. Kalos. Prostagma. Ismaken. Leye. Kalos. Etim handi.
We are saved!
Volume.
Procesto.
O!
Leye. Ulume.
Λέγε.
Mumie nas atakują. O kurczę.
Etim ulume. Ulume. Proseke. Ne. Ule. Ne. Esto.
Έτοιμος. Βουλ, ορθός.
Ajajajajaj. Porozbiegajmy się trochę.
Proszę. Malista.
A ja zbierzesz mantykorę.
Leje. Ne. Etimos. Proszę pani.
Tutaj mamy.
Esto. Volume.
Co może w ogóle robić cień? A, bo oni mają możliwość zabijania tych jednostek mitologicznych natychmiast.
Etimos. Esto.
Ich dobrze by było używać na jakieś, wiecie, te takie potężne jednostki akurat.
Proszę. Leje. Volume.
Πρόσταγμα.
Nie zwróciłem uwagi.
Etimos. Ne.
Πρόσεχε. Έστω. Μάλιστα. Βούλομαι.
A nie ty.
Έτοιμο. Μάλιστα.
Leye. Ulume. Handi.
Λέγε.
We have been granted restoration.
Λέγε. Βούλομαι. Ορθός.
Możemy sobie życie odnowić.
Βούλομαι. Πάνι. Βουλ. Ορθός.
Ups.
Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός.
O, trochę straciliśmy, no ale trudno.
Prostani. Volume. Etimos.
I will ferry you across the river Styx, but
Etimos. Volume.
Λέγε.
beware the creatures beneath the waves.
Jest kraken.
Έτοιμος.
A czy ty możesz tak sobie tutaj wysiąść i gdzieś lecieć?
Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα.
Który to jest ten załadowany?
No to sobie przepłynę. O kurczę.
Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Λέγε.
Πρόσταγμα. Έτοιμος.
Πρόσταγμα. Λέγε.
Λέγε. Pani. Βούλομαι. Ναι. Εσμάκεν.
Έτοιμος.
We are rescued!
Pani. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμο. Έστω.
Λέγε.
Λέγε. Βούλομαι.
Ej, no walczcie.
Πρόσταγμα. Μάλιστα.
Έτοιμος.
Ismaken. Πρόσεχε.
Έτοιμος. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. Βούλομαι. Πορό.
Λέγε.
Προς ναι. Έστω.
Εισβολή.
Λέγε. Βούλομαι. Ναι. Έτοιμος. Έστω.
Prostagma.
Μάλιστα. Έτοιμος. Πανί.
Prostagma.
Έστω.
Czy ja sam na swojego to użyłem? Nie, trucizna go zrobiłem, już myślałem.
Βούλομαι. Πανί. Έστω.
Zawsze to działa jeszcze ten, nie? Ten skill na zwiększenie pancerza.
Έτοιμος. Μάλιστα. Προς έστω.
A lightning storm granted from Hera.
Έτοιμος. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Βούλομαι.
Czy dziś mamy zejść, czy co?
Ναι.
Bo już nie. No.
Βούλομαι.
Nie wiem, czy będziemy się tam bronić, czy co?
Πανί.
Bo tam budynki jakieś są.
Έστω.
Έτοιμος.
Jakieś ryby wypłyną, co to jest w ogóle?
Λέγε. Έτοιμος.
Πρόστα.
Możliwe, że mają nam zniszczyć te okręty, żeby uwolnić popa.
Λέγε.
Ale nie jestem pewien. A, no dobra, już walczę.
Πρόσταγμα.
Proszę. Malista. Esto. Ne. Prosta. Malista.
Te zjawy dużo odkrywają.
Eswaken. Έτοιμος. Espani. Malista. Pani. Βούλομε. Malista. Ne. Malista. Βούλομε. Ne. Pani. Esto. Leje. Espoli. Prost. Malista. Ne. Etimos. Proszę się.
Cały czas mamy tego mocnego skilla.
Βούλομε.
W razie jakiejś naprawdę wielkiej zadymy. A, chciałem powiedzieć, że dobrze by było mieć teraz tych, nie? Zjawy, ale widzę, że sobie radzą bez większego problemu z nimi. Z kolosami.
Leje.
Dobra.
Eswaken. Proszę się. Esto. Malista.
Świątynię.
Our task is complete. The lost relics are returned.
Prostagma. Pani.
No i się udało. No i takie w sumie dwie krótkie misje wpadły nam dzisiaj. No nic na to nie poradzę, tak jakoś to dziwnie wyszło. Zobaczymy sobie jeszcze, czy jest jakiś tutaj filmik i będziemy kończyć ten, no dosyć niestety krótki odcinek.
Temples. Arkantos, the gods have favored you before. Perhaps one of them will now, if you ask.
We are lucky that one of these honors Poseidon. It is no use. Why does Poseidon not respond?
Perhaps it is another who favors you. What of Zeus?
Everyone go! Quickly! Move!
Jakie eleganckie wyjście.
We should have opened the first gate to Tartarus.
And if you had killed the Atlantean when he came to take the trident back from you, we would have.
What if he escapes the underworld?
What if he does? He isn't going to gather an army and bring it to Egypt before I've let the old one out.
What of the Egyptian gods?
Only Osiris would stand against us, and Kemsit claims Set has seen to him.
Excellent! If Arkantos does manage to escape Erebus, he will not escape me again.
He had better not. Poseidon wishes his sons return to power. No man from Atlantis will stop this.
O, tutaj mamy, że przechodzimy teraz do kampanii egipskiej. Czy chcesz zobaczyć samouczek? Nie, będziemy krzyczeć, dlaczego to nie działa najwyżej w trakcie kampanii. Zaginiona relikwia, a czyli 11 to już jest kampania tych, tak? A to ciekawe, złoty prezent. Czy nie, to dalej jest niby ten, bo to jest 33%, czyli sporo jest tych myśli, powiem wam szczerze, Nowa Atlantyda. No to dobrze. Będzie co tam nagrywać. No ale to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku w sumie, gdzie będziemy już grali Egiptem. Tak więc do zobaczenia, dzięki za oglądanie. Siemaneczko.